Witam Was, moi drodzy. A teraz bardzo ważna informacja, niestety muszę się śpieszyć, bo bateria mi się rozładowuje, a będę się streszczać. Więc postanowiłam, teraz od kiedy się dowiedziałam, że jest taki program, więc taki na komputerze, znaczy na YouTube, że nie muszę przesłaniać kamery ręką, tylko tym razem będę robić przejście. Na przykład, nie, no wiecie, tak jak inne są filmy, na przykład, że nie będę zasłaniać kamery ręką, tylko już filmy robić normalnie. Myślę, że to będzie teraz lepiej, bo to jest troszkę bardziej amatorskie takie zasłanianie kamery, dlatego postanowiłem teraz już, nie wiem, zrobić takie inne, wiecie, filmy. I będę robić teledyski, nie będę tak, będę też dodawać piosenki i też będę robić już lepsze filmy, ponieważ przesłanianie kamery ręką okazało się, że jest dosyć mało mam oglądalności, tylko jedna osoba dosyć ogląda moje filmy. I tak myślałam może, że jeśli zrobię tak, to może będę miała, no może ktoś obejrzy jeszcze mój film. Nie, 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 ja się nie chwalę niczym, ja tylko powiadamiam was, że teraz będzie lepiej, ponieważ nie będę zasłaniać kamery ręką. Mam nadzieję, że to niektóre osoby może ucieszy. Będzie wygodniej, będzie fajniej i dla mnie też będzie fajniej, będzie bardziej mi się mój film podobał, bo tak zawsze uważam, że moje filmy są denne, ale teraz będę pewna, że na pewno się komuś spodoba. Dobrze, a więc to taka krótka informacja. Szybko bo mi się aparat rozładowuje, dlatego do zobaczenia i cześć. Aha, i co do konkursu, to myślę, że ktoś jeszcze weźmie udział. To pa, hej!